Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz chciałbym zrealizować pomysł, jaki zarzuciłem w poprzednim odcinku. Mianowicie zaproponowałem, abyście oddali swój głos i zdecydowali, czy chcecie zobaczyć, jak robię paszę dla kur, czy też chcecie zobaczyć odcinek poświęcony automatycznemu otwieraniu kurników. I jako że głosów było porówno, dosłownie porówno, co do jednego głosu, więc, że tak powiem, był remis. W związku z tym postanowiłem, że będę musiał nagrać zarówno odcinek poświęcony automatycznemu otwieraniu kurników, jak i odcinek poświęcony robieniu paszy dla moich kur. Ale że pogoda jest bardzo ładna, bo zobaczcie, że jestem na krótki rękaw, jest bardzo ładna, jest ciepło, więc pomyślałem sobie, że jest to dobra pogoda, aby zrobić paszę z uwagi na to, że ona po prostu po prześrutowaniu będzie miała fajne warunki, żeby trochę podeschnąć. W związku z powyższym w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak robię paszę dla kur, jak robię taką bazę, taką bazę podstawową, do której później będę mógł dodawać różnych składników. A więc kukurydza, pszenica. Mam tutaj sto kilogramów pszenicy, mam kukurydzę. Słuchajcie, kukurydzy mam oczywiście więcej niż tutaj w tej taczce, ale zasadniczo o co chodzi? Zabieram się teraz za śrutowanie i oczywiście nie będę Was zanudzał, pokazując, jak śrutuję sto kilogramów pszenicy i całą taczkę kukurydzy. Natomiast pokażę Wam mniej więcej, jak, jak robię taką paszę. Mam śrutownik i nie zawaham się go użyć. Podstawiam tutaj woreczek i teraz tak. Robię mniej więcej w takich proporcjach, że na sześć kolb kukurydzy, sześć, wsypuję taki niepełny garnek ziarna. Uruchamiam, uruchamiam śrutownik. Następuje zwolnienie blokady.
I teraz tak, zobaczcie, pszenica po prześrutowaniu wygląda mniej więcej tak. Ziarenka zostały rozdrobnione. No niektóre widzę, że przedostały się w całości, natomiast generalnie mamy tutaj śrutę pszeniczną i teraz będę śrutował kukurydzę. Teraz będę śrutował kukurydzę, tak jak wspomniałem wcześniej, na taką ilość pszenicy dodaję sześć kolb kukurydzy. Odpalam śrutownik i zobaczcie, kukurydza, kukurydza po prześrutowaniu wygląda tak. Mieszam teraz, mieszam teraz ładnie to wszystko i mam gotową, i mam gotową bazę do zrobienia paszy dla kur. Na dobrą sprawę to również mógłbym podać kurom do jedzenia, ponieważ jest to zdrowa, pełnowartościowa pasza, ale oczywiście fajnie byłoby wzbogacić jakoś tą paszę i tutaj już macie dosłownie wolną rękę. Możecie tutaj dodać, nie wiem, w zależności od pory roku, możecie dodać gotowany ziemniak, możecie dodać szatkowaną na przykład marchewkę surową, możecie dodać yy, jakąkolwiek zieleninę, tak jak mówię, w zależności od pory roku. Może to być posiekana pokrzywa na surowo, na świeżo. Jeśli jest zima i macie suszoną pokrzywę, to również możecie dodać tutaj suszonej pokrzywy, witaminy. Można dolać tutaj troszkę wody, tak aby cała ta pasza zrobiła się nieco wilgotna, tak aby kury się nie krztusiły. Ja dzisiaj dodam to, co mam pod ręką, a więc marchewkę, mielone mięsko, dodam również kredę pastewną. Możecie dodawać skorupki od jajek. Macie naprawdę ku temu wolną rękę. Zobaczcie, że ja tutaj w tym moim kąciku przy loży V I P ów i promotorów, w której są imiona lub pseudonimy, ksywki osób, które wspierają Kurnik Kazika. Tutaj w tym kąciku mam również taki blenderek, w którym zblenduję w tej chwili surową, świeżą marchew.
Marchewka zblendowana, zobaczcie, wyszło tego jakaś jedna czwarta garnka. Dodaję to tutaj do paszy i za chwilę dodam mielone mięsko. Ale najpierw czosnek w proszku, imbir w proszku, kreda pastewna i wcześniej wspomniane mielone mięsko, które otrzymałem od jednej z widzek kurnika Kazika. Teraz to wszystko ubiję, dobrze wymieszam i myślę, że poczęstujemy kurki. Zobaczymy, czy będzie im smakowało. Więc tak jak mówiłem, taką bazę, taką bazę pszeniczno-kukurydzianą będę sobie za chwilę robił. Mam do prześrutowania sto kilogramów pszenicy, kukurydzę. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy może się ze mną zgadzać. Może ktoś uzna, że ma lepszy sposób na zrobienie paszy. Ja nie mówię, że nie. Szanuję każdego zdanie. Pokazuję tylko i wyłącznie, w jaki sposób ja dokarmiam swoje kury. Więc jeśli ktoś się ze mną nie zgadza, to również ma do tego prawo. Trochę wody. Może ktoś ma własny swój sposób na karmienie kurek. A więc co, ja też to szanuję. Tak jak powiedziałem, w tym materiale tylko i wyłącznie pokazuję, w jaki sposób przyrządzam taką bazę paszową dla kurek, które mieszkają tutaj w kurniku Kazika. A więc co? Częstujemy? Częstujemy. Zobaczymy, czy im smakuje, zobaczymy, czy się rzucą na to. Kurki były już karmione dzisiejszego dnia, więc nie są na pierwszym głodzie, ale zobaczcie, jakie powodzenie, jakie powodzenie ma takie jedzonko. Przejdę teraz do niosek, a potem do kochinów i będziemy pomału kończyć już ten odcineczek, żeby, żeby was nie zanudzać. A w następnym odcinku postaram się, a w następnym odcinku postaram się pokazać jakąś tematykę dotyczącą automatycznego otwierania kurników. Liście lecą z drzew, słuchajcie, zasypują wybiegi. Fajnie to wygląda. Nie powiem, że nie, malowniczo, kolorowo, ale denerwuje mnie to, że na przykład wpadają do, że liście wpadają do poideł, do wody i zanieczyszczają tą wodę. No ale nic. Taka pora roku, taki mamy klimat. Panie premierze, nic nie poradzimy. Także tak, zachęcam Was do tego, abyście spróbowali prześrutować, co tam macie pod ręką, jakieś ziarenka. Owies nie za bardzo, owies nie za bardzo nadaje się do śrutownika, po, ponieważ yy, ze względu na to, że, że owies ma na sobie cały czas te, te łupinki, te otręby, to zapycha śrutownik, ale też da radę. Przy odrobinie dobrych chęci wszystko można prześrutować, każdy rodzaj ziarna, więc yy, tak to u mnie wygląda. W tym odcinku to już wszystko. Serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam Was do tego, abyście w komentarzach opisali, w jaki sposób wy robicie paszę dla swoich kurek, w jaki sposób wykarmicie swoje kurki, albo czy po prostu, czy podobało Wam się, czy podobał Wam się yy, sposób, w jaki robię to ja tutaj dla moich kurek. Serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów, dziękuję za oglądanie. Mówił do Was Kazik. Idę teraz dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.